Zawsze takie spotkania inauguracyjne niosą ze sobą takie napięcie troszeczkę, bo tak naprawdę nie wiadomo, tak? No i to jest taki ostatni test albo pierwszy. No i troszkę nerwowo było na początku, ale uporaliśmy się z tym, wygraliśmy pierwszy seta drugiego. I właśnie po tym drugim secie powiedziałem chłopakom: panowie, zawsze jest taka sytuacja, że trener zespołu przeciwnego ściąga zawodników, żeby nie przegrali seta i wyjdą w tym trzecim secie naprawdę zmotywowani, na pewno będą grali, walczyli, nie możemy tego puścić. No ale niestety nam się nie udało, nie udało nam się go wygrać, nie udało nam się tego utrzymać. Natomiast udało nam się to w czwartym secie, no i z tego jestem bardzo zadowolony. Też jestem ciekawy tego zespołu Lechii, bo to jest ciekawy zespół moim zdaniem i mocny i on powinien naprawdę pomieszać w tej lidze. Moim zdaniem oczywiście, bo graliśmy z nimi już w sparring w tamtym tygodniu, dlatego już mamy jakieś doświadczenia większe z nimi, z innymi zespołami jeszcze nie. No ale naszego zespołu również jestem ciekawy, ciekawy jestem, jak sobie poradzimy z tą trudną ligą. No mam nadzieję, że sobie poradzimy dzisiaj w trudnym momencie, na pewno daliśmy radę i nie pękliśmy po tym przegranym trzecim secie. Wyszliśmy skoncentrowani na czwartego i to było coś naprawdę fajnego, tak? Pokazaliśmy, że jesteśmy fajnym zespołem, z fajnym charakterem, że nie odpuszczamy. Był trudny moment, utrzymaliśmy go i to było naprawdę coś fajnego.